Dobra, hejka kochani, dzisiaj ja zaczynam vlogmasa. Jestem sama dzisiaj na stajni, znaczy sama i nie sama, bo jedziemy w teren. Przywitaj się, Maja.
Hello!
Maja, pilny uczeń, jako jedyny przed czasem. Jedziemy o 9:00, więc jeszcze chwilę czasu mamy. No, tu Szafirek już z Garusiem się bawi. Pokażę wam, jak się fajnie bawią. O, całuski, całuski, uciekamy. Konie są trochę brudne. Hiszpania się przyszła z nami przywitać. Ariela! Przywitaj się ładnie. O, Arielka jeszcze coś tam chrupie po śniadaniu. A czyj to nosek? A kuku. Wasiuleńka. Willy. Barbuszka. Diuczek. Diuku, kochani. Najmniejsza Bellunia. Walentynka. Kucyki, ale nie wiem, czy do was chce mi się iść, bo jest tu straszne błoto. Lecimy dalej. Malibek, Szamanek, Loluś i Dareczka. No nic. Ja pewnie będę powoli wszystkim konie wyjmować sprzęt. No i co? A może nagram trochę przygotowań, ale raczej to coś z terenu może. Założę kamerkę albo dam Gabrysi albo Mai w zasadzie, żeby ponagrywały teren trochę. No i będzie fajnie. Śnieg nam się roztapia, więc raczej będzie taki bardziej, to się mówi, błotny.
Chomik nie lubił zabawy z odkurzaczem, ale go wciągnęło.
A ja mam nakręcić dzisiaj dwa odcinki. Dobra, my w terenie już, ja na plancie, Maja na santuszce, nadal bez nachrapnika, bo nadal nos stuczony. Gabrysia ładnie nam wyjechała, żeby było widać resztę. Tareczka, leci maluszek, okrągluszek, Wasiek i Diuczek. Marika i Iga pomachają. Tak.
Maja, bo nie chcę tam do planu.
<laughs> Nikt nie chce pod planty podjeżdżać, między innymi dlatego ja na niej dzisiaj siedzę, żeby ją oduczyć kopania innych koni. Na pastwisku może sobie robić hierarchię, ale w terenie ma iść tak, jak przykazało, czyli nie kopać reszty koni. Jeszcze zobaczymy, jak ją to oduczymy, ale chyba ząb za ząb. Ona kopta, ja chyba ją też kopnę. Co nie, dziewczyny?
Nie słyszę.
Mówię, że ząb na ząb to jest najlepsza nauka, nie? Czy nie? Czy lecimy metodami RH+? Nie, dobra, nie śmieję się z metod RH+, tak?
R+? No! To samo. Czy krew, czy moja zniszczona krew, to jedno i to samo. No, jak widzicie, trochę mamy śniegu, ale wczoraj w nocy raczej padał taki śnieg z deszczem. No i co? Może trochę na siebie weźmiemy. Cieplutko jest, nawet dzisiaj przyjemnie. Wiatru nie ma. Jest wspaniale. Ile obstawiacie, że nam wyleci bażantów i saren dzisiaj? Maja, ile obstawiasz bażantów?
Bażantów może dwa jakieś.
Sarny? Basiek nie je!
Sarny. Jakieś trzy mogą być po drodze. Tak gdzieś.
Po drodze. Gabrysia, ile ty obstawiasz?
Ile obstawiasz bażantów i ile saren?
3.
Dobra, czekajcie, bo muszę tu wrócić nagle, bo Planta chce iść do domu. A my nie chcemy wracać jeszcze do domu. Trzy bażanty wszyscy, tak? No to zobaczymy. Ja kamerkę chowam, bo nic ciekawego się tu nie będzie działo. To chyba raczej dzisiaj będziemy stępować, bo pewnie jest ślisko. Trochę dzisiaj więcej stępa niż zazwyczaj, bo pan nowy właściciel jest działki, przez którą przejeżdżaliśmy, no i mamy bana na działkę. Więc musimy jechać trochę więcej asfaltem niż zazwyczaj.
Którą działkę mamy bana?
Na którą? Na tą długą taką, co przecinamy przez skos. No to lecimy z galopem. Dziewczyny z tyłu galopują. Ja z przodu, trochę na pysku, niestety. Co się dzieje? No, takie mamy widoki w galopie.
Leciacie jakby.
Dobra, straty muszą być. <laughs> Marika, nisko ręce. Dobra, hamujemy, bo Planta się bardzo rozpędza. Tu. Hola, hola, hola. Tak? Dobra,
Bryka.
Ale żyjesz? No dobrze, bo ja planty jakoś tak <laughs> zatrzymać nie mogę.
No tak troszeczkę było szybko.
A ja o tak jechałam, nie jedną ręką w górze, nie? Trochę złe sobie wzięłam wędzidło. Jednak konie tak cały tydzień nie chodzą, a później się puści galopem. W lesie to jest zadyszka, to nie dziewczyny?
Rękawiczkę straciłaś.
No, straty muszą być, jutro też jestem tutaj, więc sobie wezmę ją jutro, albo jak będziemy wracać. Jak Iga?
Hej! Uj.
No, widzicie, w lesie trochę śniegu niby jest, ale to tak malutko. Przyspieszenie planta nadała dobre. Może coś z galopu będzie fajnego. No, z ręki jest nagrywany, bo niestety tak jak przykręcałam na szybko kamerkę, to miałam takie, czy ciekawe, czy dobrze ją dokręciłam do kasku. No i oczywiście ją nakręciłam na odwrót. Więc nie możemy jej założyć na kask, bo mamy konie, które się kopią i nie możemy jej po prostu przekręcić, żeby śrubek tego nie pogubić. Może jak będziemy wstępować, to ja spróbuję przekręcić, żeby coś więcej nagrać. No i co? Przez kałużę przechodzimy? Czy za zimno, Plancia? Tak? Tak, ruszymy jeszcze, tylko na razie chwila dla kamerzysty. Dobra, lecimy następny. Planta jeszcze nie galopujemy, czy? Czekaj, hola, hola. Musimy sobie nałożyć na głowę kamerkę, a planta już chce kusować, to jedziemy chwilę kusem. Tu tak fajnie jest, bo tu jest pełno sosen, tu tak leśno. Uwaga na gałęzie. Też lubicie takiego schylańca w terenie? Ja to w zasadzie lubię, bo taka lekka rozgrzewka pod gałęziami. Ktoś chce zakładać kamerę na kask, czy ja mam? Dobra, to chwila z tempem. Muszę założyć.
Nie.
Nie?
To dużo gałęzi.
To duża odpowiedzialność, ale my jedziemy tu planta dzisiaj. Dobrze mam kamerkę?
Chyba tak.
Chyba? W dół czy w górę bardziej?
Bardziej w dół chyba.
W dół?
Znaczy miałaś bardziej w dół, masz dać no teraz.
Okej, no dobra, to chodźcie kusikiem przez te zakręty, jak zawsze. Jakby coś się Marika działo, powinnam teraz trochę szybciej zahamować, bo nie mam już rękawiczek. I mam dwie ręce sprawne.
Czy lubicie jeździć takimi zakrętami? Uwaga tutaj na pniaczki. O, Planta, jeszcze nie galopujemy. Okej. Dobra, mamy drogę. Są wszyscy? Okej, no to galopujcie. My powoli, Planta. Hola, hamujemy! Prr. Wiem, widzę, widzę.
Padła?
No, widzisz. Hola, hola. Jak Marika?
Hej, nie gryź mnie.
Uważajcie, żeby się nie pokopać. Marika, żyjesz? Mam siadać? Coś cię boli?
Boli mnie noga strasznie.
Noga, bo się ubiłaś. Łap konia. Dasza.
Bo znowu on tak.
Tak, widziałam. Bryknął wysoko. Wsiadasz sama, czy zejść i ci pomóc? Dasz radę sama? Próbuj sama.
Chyba nie.
Dobra, to już schodzę.
Koniem dzika, bo on cały czas bryka.
Dobra, musimy zejść. Dobra, 3, 4. Dobrze? Szalony koń.
Troszkę.
Dobra, czekajcie, teraz ja muszę się wdrapać na swojego konia.
Nie, nie, nie gryźcie się.
Odjadę od was. Takie są tereny. Czasami jest afera mocna, nie? Dobra, siedzimy. Dasz radę, Marika, kusować? No to jedziemy kusem. No, ma to szybki update. Marikę Wasiek wysadził z siodła. Powolutku sobie dojedziemy. Teraz na prawo. Tak, Marika, kochałaś Wasia, nie? Chodźcie tu. Powolutku jedziemy.
Hola, hola, hola. Wszyscy jadą za mną, jadą. Planta, powoli, powoli, powoli. Plancia, hola, hola, hola. Na prawo. Wow, chyba musimy skakać. Chyba musimy skakać.
Damy radę?
Nie no, żartuję. Hamuj, Planta. Prr. Jakby tych kręgołków nie było, Co?
Natalia? Wyglądało na większe z daleka.
Ale ja się boję tych bardziej kręgołków niż tej sosenki.
On tam sobie spokojnie przychodzi.
No, powoli, tylko uważajcie na te gałązki takie wystające. Ale się dzieje teraz, dobrze kamerki nie wyłączam, nie? Sosna na drodze. Marika, jak? Nic nie boli? Czy boli coś? Boli noga, a jak upadłaś? A, to bezpiecznie. Można by rzec. Chcecie jeszcze galopować, Marika? Powoli, okej, to ja będę kusować, a wy będziecie galopować, dobra? Okej, Majka?
I Natalia szybki kurs, tak?
Tak, ja będę kusować, a wy będziecie galopować, bo po prostu ja planty nie utrzymam w galopie dzisiaj. Co? No. Trzeba im mędzidła powymieniać już na takie tereny, przynajmniej koniom prowadzącym. Stój, Planta.
Jedziemy sobie boczkiem, dziewczyny. Zaraz sobie przejdziemy na drugą stronę, tylko chcę, żeby nas auta minęły. Wasiek i Iga dojadą, żebyśmy na ulicy były w miarę ciasno. Iga, dojeżdżaj. O, ale ktoś jest miły, jedzie powoli, więc dziękujemy. Można śmiało jechać. Dziękuję. Dobra, tu dziewczyny, przejeżdżamy, przejeżdżamy, przejeżdżamy. Iga, przejeżdżaj, przejeżdżaj. Wasiek też przejeżdża. Kolejny mamy tu dziki rów do skakania. Nie no, może nie do skakania, może nam konie przejdą. To nie planta, chociaż ty dzisiaj i kałuże, i wszystko nam skaczesz. Okej, dobra. No to co, kusikiem? No ja przyspieszam, a wy galopujcie. Uwaga na gałąź. Tak, mieścicie się? Bo tam patrzę na moich kucyki. Okej. Marika, nie możesz trzymać takiej przerwy między nami. On dlatego ci bryka, bo ma strasznie dużo miejsca.
Marika musi go pozwolić galopować. Nie możesz go tak trzymać.
Bo jak ty robisz taki straszny, daleki odstęp od koni, to on się denerwuje, że jest za daleko.
Najwyżej tata kopie Maxa.
Nie pokopią się w galopie. Jeszcze raz spróbujmy. Tylko już galop, Marika, już łydę do galopu. Dobra, do kusa. I co obrykał teraz, Marika? Ty widzisz, musisz się po prostu trzymać koni na Wasiu. Bo to jest raz, że jak koń ma dużo miejsca, to on ma gdzie kopnąć, a dwa to pędzi za końmi. Dobra, jeszcze tu slalom zimowy, planta zwolni. Powolutku tu plancia, tu może być już ślisko. Chociaż tu jest taki piasek, to nie powinien być śliski. Najgorsza jest glina.
Co się stało?
Znowu poleciała.
Żyjesz?
Czuję nogi.
Planta. Spokojnie, Marika.
Co się stało?
Hej.
Przytrzymasz go?
Czekaj, czekaj.
Czekaj, czekaj. Uwaga, ja muszę iść do niej.
Marka!
Pokaż, pokaż. Co się dzieje? Której nogi nie czujesz?
Hej, bardzo boli.
Wyprostuj. Okej, zegnij. Gdzie jej nie czujesz? W którym miejscu?
Bardzo tutaj, o tu.
W łydce. Pewnie musiałaś ubić. Gabrysia! Zamienisz się?
Dać jej tarkę? No mogę, no.
Pojedziesz na tareczce?
A mogę na diuku?
Na diuku?
Nie.
Natarka też jest spokojna. Albo na Santanie.
Marika.
Już będziemy wstępować.
Tarka jest super. No nic ci nie zrobi Tarka, naprawdę.
Czy chcesz jeszcze na Wasiu, bo już nie będziemy ani kusować, ani galopować. Już jedziemy na stajnię.
O, mogę na waś.
No to proszę.
Dobra. Wasiek szalony, co?
Mi się wydaje, że Tarka go kopnęła, bo coś poczułam, ale nie zwróciłam uwagi, no nie?
A ja słyszałam,
Dobra, odjedź. Żeby nie było więcej.
albo ktoś tak potoczył.
Żeby się jeszcze bardziej nam tu nie...
Że kopnęła go, bo słyszałam takie przykiepnięcie.
Uważajcie, dziewczyny. 3, 4. O! Wdrapuj się, Marika. Ale teren z przygodami dzisiaj masz, co? Dobrze? Okej, to czekajcie, żebym ja też was nie pokopała.
Marika, co ci zrobi?
No bo bardzo szybko jechałaś i się chyba przestraszył.
Bryknął. Dobra, czekaj, Blanta, bo ja też muszę śniegiem pod butami, to nie taka prosta sprawa wsiadać w terenie. 3, 4, hop. Dobra. Już dziewczyny stępem pojedziemy, żeby nie było więcej przygód niefajnych. A i tak, Marika, dzielna jesteś. No, drugi upadek Mariki update.
Dwie czekolady.
Dwie czekolady. No, Wasik chyba musi pobiegać. Chyba muszę jutro ja jechać na Waśku w teren.
Będziesz prowadzić na Wasiu?
No, akurat jadę tylko z jedną osobą, to mogę sobie Waśka wziąć.
Kim jedziesz, z panią Renatą?
Nie, jadę z Mileną.
O, uwaga, tu muzyczka, Rasputin leci.
Ale wiesz co, wydaje mi się, Marika mówi, że to trochę, bo Tarka mi się chyba potknęła i wypruła ją za nią. I dlatego Marika się nie spodziewała i to...
No ja już widziałam, że właśnie będzie brykać, ale nie zdążyłam schamować całego pędu naszego. No, planta jest strasznie do przodu dzisiaj. No ale coś przynajmniej się dzieje. Szkoda, że bólem Mariki, nie? Dzień dobry. Uważajcie, dziewczyny, żeby wam się konie nie odspłoszyły. Dawaj, Iga, na diuczku. No, bo panowie są na dachu. Wow. <laughs> Cześć, piesku.
Tak z zaskoczenia.
No właśnie, albo szczekasz od początku, albo nie szczekasz w ogóle. Dobra, my będziemy konie stępować, bo są tam na całe mokra. Hop. Marika, dojedź do nas, dopóki jeszcze nie jesteście na asfalcie. Co, Marika, trzeba się mocno w terenie trzymać, co? Dobra, hejka, po raz kolejny.
Kornelia idzie, czy mi się wydaje.
Tak, idzie, no. Wracamy z podsumowaniem terenu. No to jakie podsumowanie? No głównie to dwa upadki Mariki. Właśnie dziki Mustang. Dziewczyny, dojeżdżać, nie róbcie jakich odstępów. Wasiek dziki Mustang zrzucił ją dwa razy. Zakład z bażantami. No wszyscy wygraliśmy, bo spotkaliśmy ich całą gromadę. Całe stado było na łące. No i jeszcze spotkaliśmy podobno jelenia. Ja nie widziałam jelenia, widziała go Marika, podobno z porożami, więc jeleń. No tam idzie nasza koleżanka Kornelia, ale myśmy do niej podjechali, ale musimy wracać do domu, bo zaraz następny teren mam i musimy wrócić, bo jeszcze muszę dosiodłać 3 konie i rozsiodłać tu niektóre. No i co? Chyba fajnie było, trochę jest znowu ślisko, jednak trochę lepiej jak był delikatny mrozik, żeby to przymarzło, bo ziemia jest zamarznięta, a tu taka wierzchnia, taka parocentymetrowa nawierzchnia jest bardzo śliska. No, planta mi się tu co chwilę coś płoszy. No, ale jak, dziewczyny, było? Podsumujcie.
Nawet.
O, Santi się rozjechała.
Spoko, spoko, gdzie jest Iga? Jest Iga, no. Dobra, hejka kochani, my już po terenie, jesteśmy drugim. Działo się, działo. Co się działo? Przede wszystkim kamerka padła, ale jakiś tam na początek jest. No, dziewczynom chyba było tak zimno, że wszystko zostawiły mi do sprzątania. Ale w terenie w zasadzie tylko jeden koń mi się przewrócił.
<laughs> Tylko koń się przewrócił.
Poleżał i wstał, odpoczęła i wstała, była to Hiszpania. Ale nic się tam groźnego nie stało, no po prostu jest tak ślisko, że... No po prostu, no jest za ślisko chyba jednak na jazdy po łąkach i trzeba tylko w las. No co, a teraz tu dziewczyny opowiedzą, co zrobiły z choinką. Patrzcie, patrzcie, szpica nie ma.
No nie, ja nic nie zrobiłam. No szpic uległ dekapitacji, <laughs> ale zaraz naprawimy.
W bańkach, w każdej bańce jest dziura.
Ale to księciuniu, przecież Mikołaj wczoraj pokazywał na odcinku, że szpic jest zepsuty. Więc proszę mnie tu...
Tak było.
Dałam za niego całe 4 zł w Pepco.
No niemożliwe. O, proszę, szpic naprawiony. Tak, no bo robiłyśmy spa.
No super.
No i jak zabrałam koniu lizawkę, no to stwierdził, że musi coś zjeść. A akurat w pobliżu znajdowała się choinka, zupełnym przypadkiem. <laughs> No i tak wyszło.
Gdzie ją zjadł?
No, czy to ważne?
Gdzieś tu.
Nie widzisz? Przecież się nie ruszył.
Gdzieś tam coś tam ugryzł. No, nie widać nawet.
Ta choinka jak dotrwa do Wigilii, to będzie cud.
Nie dotrwa.
No bo w takim położyliście ją miejscu powinna być
Za kratami, jak dla kota.
No.
w klatce.
No nic. Trzeba posprzątać, koniom dać jeść. Jeszcze miałam plan wyczyścić rybaki dzisiaj.
O, ja zaczęłam czyścić szafira w boksie. Tak.
I co?
No i nic, bo nie chciałam tam wchodzić, bo próbował wyjść. Wolałam się tam nie znajdować się razem z nim w jednym pomieszczeniu.
No.
Mhm. No nic, ja myślałam Wiolego, Bellę i Szafirka właśnie wyczyścić. Bellę trochę może pouczyć chodzić na kantarze.
A co, już nie umie?
Zapomniałam.
No, tak trzeba, wiesz, trzeba utrwalać wiedzę.
Bella to w sumie taki trochę dziecko natury.
No, takie bezstresowe chowanie.
No tak, żyje, bo żyje.
Chowa się ją, a nie wychowuje.
W sumie lotto czy jest, czy nie ma.
W sumie nie wiadomo czemu.
No i tak, ale wam powiem, nie no, tereny dzisiaj fajnie. Ale no, dziewczynki nie posprzątały, to mnie irytuje troszkę.
No nie, ja chciałabyś to. Nie masz rękawiczek, weź to wyciągnij. No weź to.
No nic, ja się rozłączam, wrócę jak będziemy robić coś ciekawszego niż sprzątać. Pa!